Witam Was cieplutko na kanale Żyj Każdą Chwilą. Jestem w sklepie Marks & Spencer. Wiecie co, pierwszy raz ogólnie od 11 lat jestem w sklepie Marks & Spencer. Kupiłam sobie sweter i spodnie i bardzo się cieszę. Przydadzą się, przydadzą się w razie czego na wyjazd do lekarza. Chciałam Wam pokazać, jakie tutaj mają owoce, a mają naprawdę, wiecie co, mega wybór. Na przykład mają takie tutaj truskaweczki słodziutkie. Pisze, że farma, a powiem Wam szczerze, że ładnie, bardzo ładnie pachną. Ogólnie, wiecie co, u nas w Tesco taka jest prawda, że są puste półki i absolutnie się z tym zgodzę, są puste półki w Tesco. Chciałam Wam po prostu pokazać, jak tutaj wygląda to wszystko. Owocki, macie nawet jeżynki, nawet są moje ukochane borówki organiczne. One są zupełnie inne w smaku. Nie mają takiej twardej skórki, są słodziutkie, ale tego to mega nie widziałam. Widzieliście to? Niesamowite. Białe truskawki. I one są z Hiszpanii. I powiem Wam szczerze, że jak Bozia kocham, nigdy nie widziałam w życiu, nawet jako mała dziewczynka, białych truskawek. Więc mega, mega niesamowite. Nie wiem, jak one smakują. A, pisze, że to jest taki aromat z ananasem i z wanilią. Ale cena, jak widzicie, 4,50, <laughs> boróweczki 3,20. Teskowe ceny są zupełnie inne. Tutaj mamy nawet rabarber. O, nawet mamy tutaj, o, proszę bardzo. Mamy nawet, wiecie co to jest? Olercia jasna, Monia nie wie, a mango. Wiecie co, bo akurat jeszcze takiego manga nie widziałam. Przeważnie to kupuję te mango zielone. Granata mamy. To mam nadzieję, że tutaj będziecie wszystko widzieli. Tutaj mamy małe, zobaczcie, co to jest, wiecie? Kumukat. Wygląda jak mała pomarańczka. Mamy oczywiście granata, można wysadzać, nie, oczywiście żartuję. Mamy ananaski, melonki. Wiecie co, naprawdę nie wiedziałam, że to jest taki mega wybór, bo naprawdę, jak wejdziecie do Tesco czy do Asdy, naprawdę, jak Bozia kocham, są puste półki. Puste półki. Ludzie po prostu się rzucają na owoce, warzywa, ale na inne rzeczy też się rzucają. Tutaj mamy winogronka z Afryki. U mnie chłopaki lubią, więc już zabieram. No właśnie tak. Chcę Wam pokazać, w międzyczasie robię zakupki. Cały czas Monia jest przy owocach, ale chciałam właśnie Wam pokazać z czystej ciekawości te białe winogronka. Wiecie co, jak jest problem u nas, żeby kupić awokado, a tutaj patrzcie to. Tada!
Całe półki awokado są. Całe. Całe półeczki awokado i to awokado jest tutaj bardzo, bardzo ładne. Pomidorki. Proszę, od wyboru do koloru. U nas zero. Nie, naprawdę mega jestem zadowolona, że tu wszystko jest. Sałaty są nawet różne. O, kurczę, nawet jest organiczna sałata. Ale się zastanawiam, ale wiecie co, ona nie jest w zupełności taka dobra, jak się wydaje. Jest niby organiczna, a jest bardzo gorzka. Warzywka. Więc tak myślę, co wzięłam. Czereśnie, malinki, borówki, no truskawki. Tutaj mamy mięcho, mandarynki. To chcę jeszcze sobie pooglądać, co tutaj sosiki mamy, ale ogólnie jest to wielkie, więc trzymajcie się ciepło.